Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku. Bardzo miło, że znów jesteście ze mną i cieszę się, że kolejny temat mogę tutaj poruszyć. Dzisiaj o gadżetach dla mamy i dla maleństwa, ale tylko i zupełnie z perspektywy mojej i Andrzeja. Opowiem Wam, co się u nas sprawdziło. I wiem, że u wielu osób te rzeczy się nie sprawdziły albo mogą się nie sprawdzić, no ale tak jak mówię, u nas się sprawdziły idealnie, dlatego bardzo chciałam Wam o tym wszystkim powiedzieć. Jak wiecie, i tu chcę od razu wyjaśnić, to te rzeczy, które będę pokazywać, są także u nas w sklepie, ale broń Boże nie chcę, żeby żebyście odebrali to jako reklamę naszego sklepu i naszych rzeczy. Po prostu ja wyszłam z założenia, że wszystkie rzeczy, które ja będę używać, nie dość, że fajnie byłoby mieć po prostu po normalnych takich cenach, wiecie, hurtowych, to druga sprawa, jeżeli one się będą fajnie sprawdzać, to one nadal będą w sklepie i nadal będę je promować, pokazywać na Instagramie sklepowym, bo będę wiedziała, że to jest coś godne polecenia. Dlatego te wszystkie rzeczy nadal są w sklepie i ja je nadal polecam, ale ten filmik nie jest reklamą. Po prostu chcę Wam powiedzieć, co się przydało u nas. Dlatego te wszystkie rzeczy tak naprawdę znajdziecie też w innych sklepach internetowych, czy właśnie u głównych producentów, więc po prostu do wyboru, do koloru, ale chcę, żebyście mieli jasność. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, będzie coś, co przydało się także w trakcie ciąży. I jest to bowiem poducha do spania. Taka olbrzymia poducha, taki długi rogal, ona ma sto siedemdziesiąt centymetrów. Tu jest zawiązana na kokardkę, ale po prostu się odwiązuje i fajnie się w niej śpi. Um, patrzcie. To jest taka olbrzymia poducha, bardzo, bardzo fajna. Yy, I co? Tak naprawdę tylko z jednej strony wystarczy mieć tą poduchę i delikatnie tam, wiecie, między stopy, między łydki wsadzoną i jest idealnie, bo najbardziej u mnie przynajmniej chodziło o to, żeby zarzucić sobie kolano i w późniejszym etapie brzuszek. Yy, W późniejszym czasie ta poducha bardzo fajnie się sprawdziła, już jak Andrzej się narodził, do asekuracji go podczas spania. Na przykład sobie śpi na kanapie, więc wtedy taką poduchę z jednej i z drugiej strony zakładamy, on sobie śpi w środeczku, tylko po prostu to jest bardziej poluzowane, wiadomo, nie, że nie śpi w takiej szparce malutkiej. Albo po prostu z jednej strony go tylko asekurujemy, a z drugiej strony jakimiś miękkimi poduszkami i wszystko jest fajnie. I niepotrzebny nam jest wtedy ten, ten taki olbrzymi kokon, który jest bardzo modny, a którego my od początku wiedzieliśmy, że nie chcemy, bo tak naprawdę no, nie widzieliśmy w nim sensu, bo w łóżku by w tym nie spał, bo to jest olbrzymie, a sam Andrzej w łóżku zajmuje i tak już sporo miejsca. No a na kanapie, no to też jakoś sensu nie widzieliśmy, bo mogliśmy po prostu go zaasekurować czymś, co i tak już w domu mieliśmy. Na samym początku, jak się Andrzej urodził, jeżeli chodzi o poduszki, bardzo ważny był rogal do karmienia. Można karmić na tej poduszce, ale zdecydowanie ona, wiecie co, jest za duża, taka po prostu nieporadna, niezgrabna do tego.
I ja mam po prostu taki rogal. On nie dość, że jest lżejszy, jest troszeczkę mniej zbity niż tamta poducha, więc jest wygodniejszy dla dzidziusia. To jest właśnie fajnie wyprofilowany, więc sobie tylko go przykładam na brzuszek, oczywiście niżej <laughs> niż tu, na brzuszek sobie go przykładam i świetnie się karmi dzieciątko. I takie rogale bardzo, bardzo Wam polecam. Tylko musicie pamiętać, że tutaj również ważne jest wypełnienie i również polecam Wam kulkę silikonową, bo styropianowa szeleści niesamowicie i wiecie, to się przesuwa. Ta się tutaj fajnie ubija, zbija i to jest zdecydowanie fajniejsze. Yy, dlatego też u nas właśnie zostawiliśmy te rogale i tylko dokupujemy różnego rodzaju poszewki, żeby sobie wszyscy mogli powybierać. Ja też mam już kilka rodzajów, żebym sobie mogła wrzucić tą do prania i mieć w każdym tygodniu na przykład e, tak jakby inną poszewkę, inny rogal, inny design, e, więc e, tak, bardzo się sprawdził taki rogal, a później jak maleństwo będzie siadać, no to e, będzie się go tutaj sadzać i jest, wiecie, asekuracja e, małego ciałka, więc wszystko tutaj ma swoje podwójne albo potrójne nawet zastosowanie. Po narodzeniu Andrzejka y, jego odruch Moro był niesamowicie widoczny i bardzo często zdarzało się, że na przykład przez godzinę czy przez dwie cały czas się budził, bo po prostu te rączki wystrzeliwały do góry. No i wymyśliliśmy, że go po prostu będziemy y, petłać otulaczem. Ja to mówię tak petłać, no po prostu go otulać otulaczem. Y, I y, mamy taki otulacz dla niego w mój ulubiony wzór, który Wam już dawno, dawno temu pokazywałam, zanim jeszcze otworzyliśmy sklep. Y, To jest, to jest sklep, chciałam powiedzieć, to jest wzór Retro Boy. No i to jest taki olbrzymi otulacz. Tutaj jest w trójkąt złożony i wtedy bierzemy maleństwo, tutaj na środek kładziemy, jedną rączkę kładziemy mu na ciałku, zawijamy, później drugą rączkę kładziemy tutaj i znowu zawijamy. I maleństwo jest fajnie otulone, czuje się jak w brzuszku mamy, no i leży sobie w takim kokoniku i zdecydowanie dłużej śpi. I takie właśnie otulacze są w różnych zestawach, są kropki, właśnie jest ten mój zdecydowanie ulubiony. No i co jest fajne, słuchajcie, to jest flanelka, jest to bardzo, bardzo miły materiał, nie wiecie, jakiś taki sztuczny, tylko po prostu w stu procentach naturalny, jest bardzo miły, to się no nie mechaci, nie niszczy, nie spiera się w praniu. Zobaczcie, to już mnóstwo razy było prane, a wygląda naprawdę idealnie. Yy, Są także u nas różne inne wzory z różnych firm, więc polecam Wam po prostu rozejrzenie się za takimi otulaczami. Są mniejsze, większe. Te są, słuchajcie, osiemdziesiąt na sto dwadzieścia, więc no tak jak widzicie, to jest olbrzymie. Później na przykład w lato można O, można przykryć maleństwo tym otulaczem podczas drzemki, można wyściełać nim wózek, no naprawdę mnóstwo rzeczy można tym robić. Można na kanapę położyć, dopiero wtedy maleństwo, więc y, zaopatrzcie się w różnego rodzaju otulacze, no przynajmniej dwa, no nam się na razie dwa zdecydowanie i spokojnie sprawdzają w tych pierwszych miesiącach. Jeżeli chodzi o właśnie takie różne ściereczki, flanelki i inne pierdołki, słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam hicior, który po prostu u nas jest naprawdę na każdym rogu w domu. Są to takie małe ściereczki, a raczej bardziej małe pieluszki, można by to rzec, trzydzieści na trzydzieści i to jest taka pieluszka bambusowa, czyli materiał ultramiły dla maluszka, bo to jest bardzo ważne i jest to najlepsze do wycierania buzi podczas karmienia albo na przykład do odbijania. Zarzucamy sobie taką ściereczkę, maluszka tutaj hyc i wtedy wiadomo, że nam po prostu nie obrzyga pleców, tak? <laughs> Nie, że po prostu wszystko się uleje na, na tą, na tą pieluszkę. I, no i my mamy tych, tych wzorów w domu dla Andrzeja mnóstwo. Co z tego, że to są kwiatki, że to jest babskie, ale mnie się to podoba, jemu to nie przeszkadza, więc jest super. No żeby Was nie skłamać, mam co najmniej z piętnaście, ponieważ wiadomo, na bieżąco się to non-stop bierze, ale tak, mam jedną w sypialni, mam jedną w dużym pokoju, jedną w wózku, jedną w torbie, jedną w torebce, jedną tutaj w pokoju do karmienia, no naprawdę multum tego, ale wiecie, jeżeli to kosztuje około dziewięć złotych, to naprawdę warto zainwestować, no bo wyobraźcie sobie, wycieracie po karmieniu buzię maleństwa taką delikatną, fajną ściereczką, która jest malutka, albo czymś fajnym, delikatnym, co jest takie długie. To jest po prostu no, niewygodne, bo ciągnie się ta szmata za nami, a tu cyk, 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 buzieńka i jest wszystko fajnie. Yy, bardzo, bardzo wygodne i bardzo Wam polecam. Naprawdę, to jest istny hiciur. Oczywiście możecie sobie kupić yy, dużą pieluchę yy, bambusową taką, na przykład siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć i ją pociąć, tylko że najlepiej by było ją obszyć, żeby się nie pruła. No ale to jest zdecydowanie wygodniejsze, więc to Wam polecam od pierwszych dni życia maluszka. Yy, I od pierwszych dni życia maluszka polecam Wam także Szumisia, który u nas się sprawdził super. Yy, To jest misiek, który jest w różnych wzorach. Możemy go dostać jako chłopca, jako dziewczynkę, jako właśnie taką maskotkę, albo jako kulkę, głowę z zamkniętymi oczami, z otwartymi, naprawdę z różnymi. To jest dość, no dość drogi wydatek tak naprawdę, bo kosztuje około dwieście złotych. Te kulki są tańsze, bo kosztują bardziej około stu paru złotych. No i jaki jest z nim fenomen? Słuchajcie, on... Już Wam włączę, tylko głośniej Wam puszczę, bo jego fenomen jest taki, że on ma w środku pięć różnych szumów. To jest na przykład bicie serca mamy, jakie słyszało dzieciątko w brzuszku. Tu jest jeden szum, kolejny szum, który jest inny niż tamten.
Ten szum to jest taki, że od cichego przychodzi w coraz głośniejszy. To jest jakaś taka wiertarka, coś takiego. I znowu jest serduszko. Wszystko zmieniamy, zgłaśniamy, ściszamy, wyłączamy, włączamy jednym guzikiem, który jest w środku. Tutaj się tą kieszonkę otwiera i to jest taki, taki gadżecik, taki, taki um, guziczek na baterię, które wcale się szybko nie wyczerpują, co jest olbrzymim plusem naprawdę, no bo y, wiecie, ta zabawka chodzi u nas całą noc. To jest tak, że ona się po godzinie ym, wycisza. Jeżeli tylko któreś z nas się ruszy, no bo to bardziej chodzi o to, że jeżeli maluch zakwili, to ta zabawka się z powrotem włącza i ona go uspokaja i z powrotem usypia. Fajnie się sprawdzało, naprawdę, znaczy nadal się fajnie sprawdza, ale od samego początku już było to widać, że się fajnie sprawdzało, bo na przykład wsadzaliśmy Andrzeja do wózka, cyk, Szumiś razem z nim, no i Andrzejek tam sobie błogo zasypiał. Mm, więc ten system właśnie No Cry, który jest w tych zabawkach, czyli że włącza się jak tylko maluszek zakwili, jest bardzo, bardzo przydatny. No i ta zabawka sama się wyłącza po dwunastu godzinach. Yy, I co jeszcze o niej mogę Wam powiedzieć, że można ją prać w pralce, bo też już próbowaliśmy, bo też już był brudny. No i naprawdę, kurczę, to jest fajna rzecz, więc jeżeli nawet sami nie chcecie jej kupować, bo Wam szkoda, to na pewno Wasi znajomi będą Was pytać, co kupić i jeżeli tylko zrzucą się w dwie czy cztery pary, to naprawdę będzie dla nich fajny prezent, znaczy od nich będzie fajny prezent dla Was, o tak, a dla Was będzie to też mm, takie, wiecie, troszeczkę odciążenie, bo jednak wiadomo, że w tej wyprawce to jednak no, dużo tych zakupów się robi. No i ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, a która bardzo ratowała nasze noce i nadal jest fajną sprawą, jest mister B. Za pierwszym razem, jak zobaczyłam tą zabawkę, to mówię tak, kurczę, jak takie coś małe, prostokątne, w trzech kolorach może być świetne dla dziecka. No ale to jeszcze w czasie ciąży. No ale później, tak wiecie, w trakcie tego wszystkiego, szukania rzeczy dla maluszka, później w trakcie szukania rzeczy do sklepu, mówię, to jest genialne, to jest proste, to ma tylko trzy kolory, które na samym początku od razu widzi maluszek. To jest milutkie, to jest sensoryczne, tu mu delikatnie szeleści jedna nóżka, chociaż powiem, że mogłaby bardziej szeleścić. Tutaj mamy teczki, czyli też mamy tutaj różne faktury, które później maleństwo będzie sobie łapać, będzie poznawać świat. I jak mówiłam, jest to bardzo miłe, jest to bardzo pozytywna w ogóle zabawka, bo Andrzej tak naprawdę jeszcze jak tak dokładnie nie skupiał wzroku na nas czy na innych przedmiotach, już na misterze B, owszem. No i gdzie jest jej fenomen? Słuchajcie, to jest nie tylko zabawka, ale to jest także termoforek. Tutaj pod spodem, bo w ogóle to może być też jako, jako pacynka. E, tutaj właśnie pod spodem jest taka dziurka.
I mamy do niej wkład. To jest wkład wielokrotnego użytku. Ja nie wiem, czy Wy to zobaczycie, postaram się Wam pokazać. O, tutaj jest taki patyczek, który po prostu wystarczy zgiąć delikatnie, tak jakby złamać, ale go nie przełamać, o tak. I ten żel zaczyna nam się krystalizować. A, i przez godzinę ten termoforek jest ciepły, czyli naprawdę wystarczy, aby zlikwidować kolki, aby ukoić maluszka, aby go uspokoić i aby go uśpić. Yy, I u nas się sprawdzał rewelacyjnie. W pierwszym miesiącu i w ogóle w pierwszych tych trzech, czterech tygodniach yy, Andrzej miał bardzo kolki wieczorem i w nocy od tego, że łykał powietrze podczas jedzenia mleczka. I tak naprawdę pomagało masowanie, nie dawaliśmy mu też żadnych kropelek, no bo, no bo nie dawaliśmy, bo na początku myśleliśmy, że to po prostu ma... Ym, a na początku to w ogóle myśleliśmy, że on po prostu nie może zasnąć. Później jak mniej więcej stwierdziliśmy, że to mogą być kolki, to może myśleliśmy, że to jest od tego, co ja jem. Później się okazało, że nie, że wcale jedzenie nie ma wpływu na, na niego, a później już doszliśmy do tego, że to są kolki od powietrza. No i tak, i pomagało masowanie brzuszka, ale jednak wiadomo, że ciepełko rozluźnia te jelitka i rozluźnia naczynia krwionośne i rozluźnia całego człowieka i mięśnie i jest po prostu, ciepełko jest rewelacyjne i jest lekiem na całe zło. Dlatego od samego początku aplikowaliśmy właśnie mistera B Andrzejkowi i działał świetnie. Nie dość, że go rozluźniał, to bardzo fajnie sobie przy nim zasypiał i teraz nawet zdarza się tak, że już Andrzej nie ma kolek, na szczęście. To bywa tak, że na przykład nie może sobie zasnąć, bo czasami przegapi on, albo troszeczkę my przegapimy, albo chcemy go przyciągnąć i przegapiamy tą godzinę jego idealnego spania, bo no, uczymy się tak naprawdę jeszcze siebie. Andrzej nie ma dwóch miesięcy, za parę dni skończy, więc to jest bardzo krótki czas, żeby wiedzieć e, o sobie wszystko. Więc chcieliśmy go ustawić na godzinę dziewiętnastą, żeby wtedy go kąpać, karmić i spać, ale okazuje się, że Andrzej wybrał sobie godzinę osiemnastą i czasami zdarzało się tak, że my go troszeczkę chcieliśmy przyciągnąć, a jemu ta godzina idealnego spania mijała i nie mógł zasnąć, więc wtedy też karmienie, mister B na brzuszek. No i Andrzej, jak wiecie, taki błogi, tutaj my go tuliliśmy, mister B razem z nami się huśtał, bujał i słuchał tych wszystkich kołysanek. No i sobie wszyscy zasypialiśmy. Na szczęście Andrzejek był pierwszy, a nie my. No więc powiem Wam, że to jest naprawdę świetna zabawka, bardzo fajna inwestycja i tak jak Wam mówię, to może być super przyjaciel, super maskotka dla maleństwa. Jest bardzo lekki i jest wielofunkcyjny. Dlatego ja jestem tym wynalazkiem zachwycona, szczególnie, że to jest produkt polski, który który jest od firmy Luralove i jest naprawdę świetną rzeczą. Jest to firma taka bardzo przyjazna wszystkim konsumentom, która jest bardzo, wiecie, taka internetowa, co jest bardzo na plus, ponieważ robią sobie duże zasięgi, starają się dotrzeć do konsumenta i naprawdę ze świetnym produktem, chociaż to nie jest ich jedyny produkt, mają też dużo, dużo więcej różnych innych, ale o tym może kiedy indziej. Po prostu dzisiaj tylko opowiem Wam właśnie o tych rzeczach, które nam się przydały. No i jeszcze jest ostatnia rzecz, która również nam się przydała. Jest to bowiem bujaczek. Bujaczki są różne. Bujaczki są takie, które są elektryczne, które same się bujają. Bujaczki są takie, którym trzeba pomóc się bujać. Nasz bujaczek ma wibrację i ma melodyjkę, ale musimy go bujać sami. Jest to po prostu dwukrotnie tańszy bujaczek, ale dostaliśmy go od y, babci, więc y, raz, że nie ma co wybrzydzać, a dwa, że Andrzej go pokochał. Po prostu nie wiem, czy on, czy spodobałby mu się taki wyższy bujaczek, który się sam buja. Ten jest niziutki i ten jest naprawdę piękny. Andrzejek sobie w nim zasypia, y, obserwuje te dwie zabaweczki, które mu tam dyndają, y, obserwuje wszystko, co jest dookoła. No i naprawdę to jest bardzo, bardzo fajna rzecz, w której raz możemy prowadzić dziecko w takiej pozycji, która w żaden sposób nie zagraża jego kręgosłupowi. No ale druga sprawa, on tam tak naprawdę nie siedzi też długo, bo może posiedzi trzydzieści czterdzieści minut i on zasypia, bo jest po prostu ukojony. Ukojony jest tą wibracją, ukojony jest y, y, muzyczką, troszeczkę jest zmęczony też patrzeniem, no i czasami jak chcemy, no to go właśnie jeszcze tam paluszkiem dobujamy, więc idealnie się to wszystko sprawdza. I tak naprawdę to jest tyle, jeżeli chodzi o podstawowe gadżety, bez żadnego, chciałam powiedzieć wymyślania, ale dla niektórych to taki miś Szumiś, który kosztuje dwie stówki, czy mister B też może być wymyślaniem, ale wiadomo, ludzie sobie radzili bez tych rzeczy kiedyś. Ale mimo wszystko, jeżeli teraz możemy te rzeczy mieć i mogą one nam pomóc w wychowaniu maleństwa i przede wszystkim w ukojeniu go, w tym, żeby był szczęśliwszy, żeby był spokojniejszy, żeby czuł się bezpieczniejszy, no to czemu w to nie inwestować? Szczególnie, że naprawdę mnóstwo osób pyta, co kupić, co kupić maleństwu, jeżeli do Was przyjdziemy. No to Wam mówię, mister B jest świetną opcją. Świetną opcją jest także Miś Szumiś, czy właśnie różnego rodzaju otulacze, czy te małe pieluszki. To są świetne rzeczy, które moim zdaniem są podstawą do tego, żeby mieć, jeżeli ma się w domu maleństwo. Jeżeli Wy macie jeszcze jakieś rzeczy, które się u Was idealnie sprawdziły, oczywiście napiszcie mi na dole. Dzięki Waszym komentarzom ostatnio tak wiele rzeczy zrozumiałam, znaczy ostatnio, chodzi mi o ten czas, kiedy Andrzej się pojawił. Tak wiele rzeczy zrozumiałam, tak wiele rzeczy się dowiedziałam i tak naprawdę poznałam Was też i wiele nowych osób poznałam, że To jest niesamowite, a ja jestem niesamowicie szczęśliwa dzięki temu. Dlatego bardzo Wam dziękuję za to, że piszecie komentarze, że możemy sobie o tym porozmawiać, za tą w ogóle taką właśnie interakcję fajną i że możemy tworzyć właśnie takie więzi i takie bardzo, bardzo fajne rozmowy. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia niedługo. Ściskam Was mocno. Pa! Aha, aha, oczywiście wszystkie linki będziecie mieli na dole. To jest też ważna informacja. <laughs> Pa!